Siódemki mają bardzo mocno rozwiniętą intuicję, taki wewnętrzny kompas, takiego swego rodzaju czujkę, która pozwala im wyczuwać kłamstwa innych ludzi na odległość. Siódemka powinna cały czas rozwijać swoją świadomość, rozwijać swoją duchowość i to nieustannie. To pozwoli im w bardzo szybkim czasie, w krótkim czasie osiągnąć sukces w czym tylko będzie chciała. Dla siódemki bardzo ważne jest przestrzegać prawa i to dosłownie każdego prawa, to co się mieści w pojęciu prawa, prawa państwa, prawa moralnego, praw wszechświata, prawa rodziny. Jeśli tylko zacznie naruszać te prawa, łamać te prawa, zaliczy szybki zjazd. Wśród siódemek spotyka się ludzi na dwóch przeciwstawnych biegunach. Z jednej strony mogą to być duchowi przewodnicy, ludzie zdyscyplinowani, wierzący, modlący się, stoicy, takie swego rodzaju Indie. To może nam się kojarzyć z takimi przewodnikami hinduskimi, duchowymi. Z drugiej strony może to być swego rodzaju Amsterdam, czyli taka siódemka w minusie, dla której ważne jest imprezy, narkotyki, alkohol, seks, zabawa. Świat prędzej czy później takie osoby wszechświat będzie chciał zniszczyć. Dlatego głównym zadaniem dla siódemek jest rozwijanie swojej świadomości, rozwijanie swojej duchowości, transformacja w pierwszej kolejności siebie, a następnie transformowanie wszystkich ludzi wokół.